Witam w dzisiejszym odcinku na kanale z gry pod tytułem Sivi's Factory. I na starcie mamy tutaj takiego przyjemniaczka.
Welcome to the Sivi's Factory. We are more than company. We are family. Together, we are working to fulfill our common dream. We use advanced technologies in our production grid. Our production is managed by our best invention, Sivi, biggest artificial intelligence worldwide. Our hard-working team works day and night to bring joy to your homes. Your desires are limited only by your imagination. We produce toys, tools, even jetpacks. We can literally make everything. Become a member of our big family.
No dobra, więc zaczynamy. Jesteśmy w hubie jakimś, coś takiego. I mamy tutaj jakieś, nie wiem jak to nazwać. Dobra, mamy tutaj drzwi, control room, mamy jakieś stacje, main, hub, jeszcze coś innego. No dobra, widzę już tutaj jedną rzecz nam potrzebną, jak dźwignię. Można, tego nie masz. Ale chyba widzę już, do czego to brakuje.
This panel is broken. I need a lever to fix this.
No przecież ci dałem. Mamy control room. Pewnie teraz trzeba te dźwignie przeciągnąć. Coś nam się otworzyło. Ja mam iść chyba tutaj. Chyba mam iść tutaj. Jakieś plamy to, to się tym nie przejmujemy.
So this is what my brother was working on. I hope I'll find some information about him here.
Muszę znaleźć informacje dotyczące mojego brata. Jakiś trybik?
Hello, my name is Sivi. How can I help you?
Okej. Czy to jest jakaś sztuczna inteligencja?
Scan the complex to see if someone is here.
I am detecting some activity on the sixth floor.
So I need to go there then.
The complex is not working properly. To get to the sixth floor, you need to have the control module. Go to Sector one to power up the printing machine and print the cartridge to get access to the room with the control module.
Fine.
Okej. Cartridge. Drukować sobie. I dostać się na szóste piętro.
Find the control panels to turn the printer on.
Control panel. Chodzi o to?
This mechanism is made for powering up the coils.
Coils. Hej. No i co w związku z tym? Mamy tutaj jakiegoś żółwika już. Jakieś trzy stojące berbecie, śmiecie. Innego typu rzeczy. Nie chcę mi się czytać tych wszystkich komputerków. Idziemy teraz na górę i spróbujemy, zobaczymy. Okej, tu jest teraz wejście. Teraz, jak teraz? Tu może być teraz wejście. Że ja tu dopiero przyszedłem. Okej. Czy tutaj nic nie mogę zrobić? Co ja mam znaleźć? Control panel jakiś. No dobra. Idźmy w sumie do przodu. Mhm. Oho. Co on się tak świeci? Już, już go chyba obudziłem. Dobra, nieważne. Co ja miałem znaleźć? Control panel jakiś. Jakiś panel kontrolny. On wygląda, jakby się na mnie patrzył. Gdzie ja znajdę jakiś control panel? Panel kontrolny. Chodzi o to?
You need to find one more panel.
A, dobra. Mogę sprintować. I drugi był tutaj. Dobra, i coś nam się otworzyło.
Now you can go to the second sector.
Drugi sektor. Gdzie ja znajdę drugi sektor? Mhm. Ruszył się skurczybyk. Drugi sektor. Ja teraz tutaj nie wejdę. Aha, i teraz tutaj wejść nie mogę.
No trudno. Drugi sektor. Ja mam tam wejść. Lampę się zablokowałem. Ja myślę, czy by czasem nie zrestartować jakoś tego poziomu.
Find the control panels to turn the printer on.
Printer.
You need to find one more panel.
Dobra. Już wiem, co mam przynajmniej zrobić. Co to jest za łapka? Nie wiem, choć się domyślam. Tak naprawdę nie. To jest chyba ten printer. No i dobra. I co dalej?
Now you can go to the second sector.
Drugi sektor. Z tego wenta mam wejść? Co jest?
This invention wasn't created to harm human beings.
Okej. Otwórz to, otwórz!
The door is locked. You need to find three electrical panels to overload the electric grid to open the door.
I będziesz mnie tam teraz tak stał. Nie wiem, czy ja chcę iść przez tego wenta. Oj. Aha. Przecież on nie tak mnie tutaj dopadnie. Oczywiście went się za mną zamknął.
This invention wasn't created to harm human beings.
Okej.
The door is locked. You need to find three electrical panels to overload the electric grid to open the door.
Ujujujuj. O skurwysyn. Szybki jest. Tylko muszę jakoś robić. Dobra. Już to... Kurwa! Gdzie on jest? Widzę go. Chyba idzie takim moim patternem jakby? Tak. Okej. Jak ja mam go robić? Ajajajajaj. Uff, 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 kurwa. Ojojoj. Dobra, już wiem. Już wiem, o co chodzi.
Dawaj szybko! Biegnij! Ja pierdolę. Teraz muszę jakoś naokoło z nim biec. Gameplay intensifies. Normalnie. Intensywny gameplay, naprawdę. Dobra. Uj, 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 o, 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 o. No, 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 no. Dziwne dźwięki wydaje, wiem. Wiem o tym. Ale nie lubię, jak mnie coś goni.
The last panel is close to the exit.
U! Mogę tak? Bo pierdziele, jak mi się łapa trzęsie. Kurde. Dobra, biegnę z nim naokoło. Bo na pewno mogę go jakoś ogłuszyć, czy coś. Jest, dobra. Mam jeszcze dużo czasu. Nie, tutaj nie wejdę. Dobra, pójdę tędy. Chcę mieć trochę więcej czasu. I muszę jakoś tam wejść. O, cholipka! O, szybko! Jeszcze raz. Tu. Tutaj w górę. O kurwa, wrócił się. Teraz to ja tam nie wejdę. Będę się z nim ganiać tak, dopóki nie będzie wystarczająco daleko.
Dawaj. Szybko! Uhuhuhuhuhuhu. Oj, oj, łapkę przycięło. To było stresujące. Dobra, i co to jest? Gdzie ja mam teraz iść? Drugi, drugi sektor. Elewator, drugi sektor.
You need to power up the coils to take the control module.
O, co to jest? Gdzie ja jestem? Mm, power up the coils. No dobra. No i drugi. Jest uszkodzony, widzę.
This mechanism is broken. The missing part should be somewhere here.
Gdzie to jest? O, tutaj widzę, dobra. I mogę teraz podejść tutaj. O, to ten cwaniaczek z głównego menu. Ale animacje są fajne. To trzeba przyznać.
What was that?
I can't find anything in a database.
Czemu nie może nic znaleźć? Dobra.
Sensors detected his activity on the fourth floor.
Drzwi się otworzyły. W czwartym piętrze. Widzę windę. Okej. Czy to byłoby na tyle? Gierka fajna, ale z tego co zauważyłem, jest chyba anulowana. Przynajmniej tak gdzieś wczytałem, widziałem kiedyś. Nie pamiętam. Jeśli chcecie się pochwalić, czy dotarliście do tego momentu, możecie napisać w komentarzu. Tak więc to byłoby na tyle i mam nadzieję, że słyszymy się już niebawem.
I don't know how long you'll last. Can you hear me? Did you miss me? I could set you free. Brother, can you hear me? I think I'm going crazy. Where am I going? My brain isn't flowing. I'm losing it. I think I'm losing it. What will I find? I've one step behind. I'm not sure I'll make it out alive. Where are you? I need you. Brother, are you here? Make my fears disappear. Brother, can you hear me? Did you miss me? I could set you free. Brother, can you hear me? I think I'm going crazy. I need you.